Dobra, witam tutaj wszystkich na, kanale, na moim kanale. Mamy sobotę, pogoda się próbuje robić, no ale wiatr chmurzy się, no ale na jutro się zapowiada ładna pogoda. No to jakoś ja kosiłem ostatnio i te, i te mlecze po prostu wyrosły tak, że będę musiał na nowo je wykosić. I przede wszystkim tu za płotem przy drodze, także wezmę, założę kamerę na czoło. W ogóle tak muszę wziąć, wyjechać traktorem, założyć wkładkę do mulczowania, bo ostatnio kosiłem z bocznym wyrzutem, więc yy, nie mulczowałem tej trawy, tylko trawa wylatywała na bok. Wcześniej jeszcze sprawdzę poziom oleju. Olej już wymieniłem, nie nagrywam z tego filmiku. Olej wymieniłem, no i teraz sprawdzam poziom, bo miałem tutaj wyciek z tej, spod tego korka spustowego oleju. Także później to jest teraz podokręcałem, wymieniłem, yy, dolałem olej. Jak widzę, mam maksimum, także prawidłowo. To zakręcę. Będę wyjeżdżał. Aha, i tu mam jeszcze tą wkładkę do mulczowania, którą muszę założyć. To jest mocowano na taki śrubokręt płaski. Śrubokręt płaski tutaj mam. Sobie przygotuję. No i co, będę musiał wyjechać tym ciągnikiem. Tu miałem taką awarię ostatnio. Urwała mi się y, regulacja wysokości kosiska. Dobra, palimy. Zapalił bez problemu. O. Miałem taki problem właśnie z tym kosiskiem, że tu pęknął, pękła, yy, urwała się ta regulacja. Jest takie ucho. Musiałem je tu pospawać w tym miejscu. I bo to pękło, no i teraz wszystko działa tak jak należy. Aha, dobra, ja zamontuję tą wkładkę do mulczowania z tej strony. To będę poczyścić, poczyścić z tego dziadostwa i będę, i będę to montował.
<laughs> Tak. Najgorsze, najgorsze są właśnie takie farfofelki, bo to wchodzi tam do tych dziurek i nie działają potem zatrzaski. Trawę można stąd wywalić na bok. To tutaj właśnie też tak samo zrobić, ale to, to jest właśnie to. Tak, i teraz zakładam zatrzask na zatrzaski. I raz, dwa. I wbijam ten korpus. Nie chcę tu wleźć do końca. To jest zablokowany. I tu samo z tej strony. Pyk. Tu nie może, tu nie może zablokować. O, jest. Dobra, to mam. Czyli ten śrubokręt mogę odłożyć na bok. Pali, mogę palić i kosić. Jedziemy! I jedziemy. Teraz tak. Luz. Pięta. Tutaj jest pięta regulacja wysokości koszenia. Jedynka, bo tutaj wzdłuż tego murku trzeba przejechać. Palimy, jedziemy. Palimy.
I tak to w miarę wygląda, ale przejadę jeszcze raz. Dam może czwórkę i na czwórce przejadę. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. O! Teraz to powinno iść lepiej. Ale nie wiem, zobaczymy. Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej to idzie. Także to trzeba jechać. Do góry. O, takie te tutaj to się koszą poprawi spalinową koło murku i myślę, że będzie ok. Także to dzisiaj by było na tyle. Zapraszam do oglądania.